Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj już ostatnie wideo dotyczące podtestu ze speakingu. Na tym wideo, ponieważ na tej playliście znajdują się najważniejsze informacje na temat egzaminu OET, z czego ten egzamin się składa i jak ten egzamin wygląda, znajdują się najważniejsze informacje. Wszystko to, co w jak najkrótszym czasie chciałabym Wam przekazać, tak abyście się nie musieli bać tego egzaminu. Zacznijmy w takim razie od kilku rzeczy na wprowadzenie. Pamiętajcie proszę, że egzamin trwa około 20 minut i składa się z tylko dwóch scenek, które są oceniane, ale mamy kilka części, które po prostu są wymagane. Pamiętajcie proszę, że od momentu, kiedy wchodzicie do sali albo podchodzicie do tego egzaminu przy komputerze, od pierwszej sekundy ten egzamin jest nagrywany audio. Pierwszą częścią jest identyfikacja, sprawdzenie waszego dokumentu tożsamości, przykładowo dowodu osobistego, paszportu. Po tej części podpisujecie także protokół, że wszystko się zgadza. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie je zadawać. Kolejno mamy rozgrzewkę, ona nie jest oceniana. Tam padają pytania typu What do you do? Do you like your job? What do you enjoy the most about your job? Kolejno dostajecie kartkę papieru, jeżeli jesteście w centrum egzaminacyjnym. Macie 3 minuty na przygotowanie się do scenki 1. To przygotowanie także jest częścią przygotowania się do tego egzaminu, tak aby maksymalnie wykorzystać te 3 minuty. Podczas tego czasu możecie zadawać różne pytania, ustalać imię pacjenta, dziecka, rodzica, zapytać się, co dane słówko oznacza lub jak je wymówić. Kolejno macie 5 minut, plus minus. Czasami te speakingi trwają 4 minuty 30 sekund, czasami 5 minut 15 sekund, ale osoba, z którą będziecie rozmawiać, jest dobrze przeszkolona, więc w pewnym momencie powie Wam stanowczo thank you, that's the end of the first task, albo thank you, that's the end of the exam. Kolejno dostajecie kolejne zadanie, wasz task card. W zależności jakiego zawodu, specjalizacji jesteście, mamy 12 zawodów OET i ponownie 3 minuty na przygotowanie się, 5 minut scenka. Scenka od samego początku jest scenką kontrolowaną przez zdającego. Interlokutor, czyli osoba, z którą będziecie rozmawiać, ma na swojej scence napisane konkretnie, kiedy się ma odzywać i kiedy nic nie powie. To znaczy nie mówi, jeżeli nie zadacie jej konkretnego pytania. Egzamin nagrywany jest audio z tego względu, że należy Was ocenić pod kilkoma względami.
Kryteria oceny dzielimy na kryteria językowe, gdzie mamy intelligibility, czyli zrozumiałość, w sensie czy wasz akcent jest bardzo mocny i przeszkadza w zrozumieniu. Fluency, płynność, czyli czy się nie wahacie, nie ma zbyt długich przerw między waszą wypowiedzią. Appropriateness, czyli czy jesteście wystarczająco uprzejmi, czy nie mówicie zbyt medycznym, akademickim językiem, tylko zwykłym, codziennym językiem, zrozumiałym, jak ja to często mówię, dla pierwszej lepszej osoby spotkanej na ulicy. A także Resources of Grammar and Expressions, tutaj liczy się język idiomatyczny, chociaż w mniejszym stopniu, a przede wszystkim poprawność, tutaj głównie zadawania pytań, żeby pamiętać, że pytania mają operatory, no i jest jakiś szyk zdania, no i czy to pytanie jest w poprawnym czasie. Past simple, present simple, present perfect. Te kryteria oceny są mniej ważne, nawet jeżeli możecie uzyskać tutaj dosyć sporo punktów, to jednak te punkty, w sensie, że jest ich więcej, to tak naprawdę te punkty są mniej ważne, bo najważniejsze kryteria oceny to są kryteria komunikacji klinicznej, tak zwane Clinical Communication Guidelines. To jest na podstawie jednego z wielu modelów komunikacji medycznej, najbardziej popularnego modelu Calgary Cambridge Communication Model. To jest model, jak powinna wyglądać rozmowa między lekarzem a pacjentem. On powstał w latach 70. Często jest opisywany w języku polskim, w szczególności w książkach, które dotyczą medycyny praktycznej. Ja zawsze na lekcjach podsyłam ten model i w języku angielskim, jak i w języku polskim. Przechodzimy przez wszystkie rzeczy, które są wymagane, tak abyście właśnie wiedzieli dokładnie, co musicie zrobić. I to są tak naprawdę jedyne kryteria oceny, na podstawie których jesteście oceniani. Czyli wspomniałam wcześniej, że są te dwie scenki, ale wy nie jesteście oceniani na podstawie przykładowo, że tam jest 6 zadań, które trzeba ukończyć. Absolutnie nie. Jedyna podstawa do oceny to spełnienie wymogów oceny pod względem kryteriów komunikacji klinicznej. A te składają się z 5 kategorii oceny. Relationship Building, tutaj mamy aż 4 wskaźniki od A1 do A4. Understanding and Incorporating the Patient's Perspective, 3 wskaźniki od B1 do B3. Providing Structure od C1 do C3. Information Gathering od D1 do D5 i Information Giving od E1 do E5. Czyli razem, jak popatrzycie, ile jest tych wskaźników, jest ich bardzo dużo.
Punktacja wygląda w ten sposób, że w każdym z tych kryteriów możecie dostać maksymalnie 3 punkty. Ale te 3 punkty to są dla kogoś, kto tak naprawdę ma znakomite umiejętności i wykorzystuje wszystkie te wskaźniki. Więc jeżeli mamy po 5, to jest to trudniejsze do zrobienia. Jak mamy 3, to niby jest to łatwiejsze. Problem polega na tym, że w tej ocenie 3 punktów jest 0. I niestety egzaminatorzy OET, w ogóle egzaminatorzy cambridge'owscy, są wymagający. Co oznacza tyle, że nie da się dać połowy punktu lub jednego punktu i pół, czy dwóch i pół. Jest albo jeden cały punkt, albo go nie ma wcale. Mówię o tym dlatego, że w momencie jak mamy 4 wskaźniki, 3 wskaźniki, 5 wskaźników, to oczywiście otrzymanie tej poprawnej oceny, satysfakcjonującej nas, jest trudne. I to też jest tak, że to trzeba pokazać przez całość tego speakingu. Mamy dwie scenki, ponieważ nie w każdej scence uda się wykorzystać wszystkie te wskaźniki. A jesteśmy oceniani właśnie na podstawie tych dwóch scenek przez przynajmniej dwóch egzaminatorów. Przykładowo takie rzeczy, jakie tutaj są oceniane, to nieosądzanie pacjenta, poprawne rozpoczęcie dialogu, kolejno perspektywa pacjenta, jego obawy, oczekiwania, to czy używamy jakiejś struktury po pierwsze, później, potem, to czy logicznie organizujemy naszą wypowiedź, czy te kroki, które tutaj mamy, mają sens, czy pytamy o pozwolenie, czy pytamy pojedynczo otwartymi pytaniami, czy sprawdzamy, czy ktoś coś rozumie, czy sprawdzamy na początku, co ta osoba rozumie na temat danego zagadnienia i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo dużo, więc przez całe scenki trzeba się starać, żeby na każdym etapie o tym pamiętać. Podsumowanie jakiejś części, najczęściej objawów. To jest bardzo ważne, aby o tym pamiętać, ponieważ jeżeli ktoś sobie przypomni przy czwartej minucie, to niestety już jest za późno. Egzaminatorzy wtedy najczęściej piszą too little, too late. I bardzo często się zdarza tak, że jest bardzo dobra scenka, jak odtwarzamy z danego egzaminu i wydaje się, że ktoś sobie świetnie poradził, bo na przykład jest native speakerem. Ale niestety w information gathering lub information giving, nawet jak nam się wydaje, że zbierał informacje i zadawał pytania, jest 0 punktów, bo tam są troszeczkę inne wymogi. Przykładowo tam będzie taki wymóg jak zrobienie pauzy pomiędzy podaniem jednej a drugiej informacji. Właśnie użycie słów typu firstly, secondly. I to musi być w konkretnym momencie, w momencie wyjaśniania, a nie w innym momencie. To są najważniejsze kryteria, na podstawie których jesteście oceniani. Wspomniałam już o egzaminatorach oraz o interlokutorze.
Czyli tak, na egzaminie rozmawiacie z interlokutorem. To jest osoba, która musi mieć język angielski przynajmniej na poziomie C1. Jeżeli zdajecie egzamin w centrum egzaminacyjnym, to ta osoba jest bezpośrednio zatrudniona w tym centrum egzaminacyjnym. Ale interlokutor nigdy, absolutnie nigdy nie może być nauczycielem. To obowiązuje nasz drugą stronę, bo my jako nauczyciele, mając kontrakt z OET, nie możemy być właśnie interlokutorem. To jest konflikt interesów, żeby ktoś, kto was przygotowuje, także z wami prowadził tą rozmowę. Dlatego jeżeli cokolwiek jest nie tak, czy wiecie, że ktoś zarówno jest nauczycielem, jak i interlokutorem, w ten sposób się reklamuje, no to żebyście właśnie zgłaszali do OET takie przypadki. Wspomniałam właśnie, że ten egzamin jest nagrywany, to jest audio, nagranie, podczas którego wy jesteście sprawdzani, ale właśnie ten interlokutor też jest oceniany. Ta osoba absolutnie nie jest egzaminatorem, to jest zupełnie inna osoba. Egzaminatorzy znajdują się tylko i wyłącznie w jednym miejscu, w Melbourne w Australii i nigdzie indziej. Żeby zostać takim egzaminatorem, po pierwsze trzeba mieszkać w Melbourne, w Australii. Pamiętajcie, że interlokutor nigdy nie jest osobą medyczną. Tak jak wspomniałam, wyobraźcie sobie, że to jest pierwsza lepsza zaczepiona osoba na ulicy, którą spotykacie. Stąd właśnie ten egzamin ma w pewien sposób przedstawiać taką sytuację realistyczną. Tak jak przykładowo rozmawiacie z jakimś imigrantem, uchodźcą, osobą, która tak naprawdę nie ma przykładowo zbyt dużo kompetencji językowych, czy nie rozumie tego angielskiego medycznego. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o speaking, troszeczkę musimy zmienić język, nie taki akademicki, typowo medyczny, który przydaje się na pisaniu, na czytaniu czy na słuchaniu. Tutaj troszeczkę inaczej to wygląda. I jeszcze, jeżeli chodzi o sam koniec, bo to jest dosyć ciekawe, pamiętajcie, że zdanie egzaminu to uzyskanie 350 punktów. Skala oczywiście jest od 0 do 500. Oczywiście to jest tak, że wy ten wynik musicie uzyskać. Jak to audio jest wysyłane do Melbourne, mamy tych dwóch, minimum dwóch egzaminatorów, oni oceniają osobno każde z waszych wystąpień, czyli pierwszą scenkę, drugą scenkę. Drugi egzaminator tak samo, pierwszą scenkę, drugą scenkę. Te punkty się w pewien sposób sumują i potem to leci na coś takiego jak algorytm. To jest takie bardzo tajemnicze słowo, o którym bardzo często też mówię na zajęciach. My niestety z działu edukacji OET A nawet jeżeli chodzi o osoby, które są powyżej nas, no niestety nie mają dostępu, ale ujawniają nam co jakiś czas na tyle informacji, na ile są w stanie z tego innego działu, czyli właśnie oceniającego czy przygotowującego te egzaminy powiedzieć. I to, co jestem Wam w stanie powiedzieć, to to, że ta sumowana ocena przechodzi przez ten algorytm. Algorytm jest po to, żeby zapewnić, że macie sprawiedliwy wynik. I przykładowo możecie uzyskać 48 punktów. Wiadomo, że 48 punktów, no to na tej skali do 500 nie pasuje jakby nigdzie. To jest przeliczane. Tam zawsze jest jakiś właśnie algorytm, że jeden punkt za to to będzie na przykład 5 punktów, 10 punktów i tak dalej. Ale ten algorytm dodatkowo ma w swojej pamięci sztuczna inteligencja, czy dany egzaminator jest surowy, czy nie. I jest w stanie dopasować właśnie sprawiedliwie wasz wynik. Czyli surowy egzaminator chciałby wam dać tylko 340. Czyli chciałby was oblać. Ale algorytm już wie, że to jest surowy egzaminator i jest w stanie to dopasować i wy możecie uzyskać te 350 punktów. Pamiętajcie również, że zawsze możecie prosić o powtórne sprawdzenie pracy. To kosztuje 70 dolarów australijskich. Proszę pamiętajcie, że to są dolary australijskie, a nie amerykańskie, bo wtedy zawsze wszyscy panicznie boją się czy patrzą na te ceny. I teraz tak, jeżeli wasza ocena jest zmieniona, na przykład z C na B, to wy dostajecie zwrot kosztów. A jeżeli jest jakiś błąd po stronie OET, to wy dostajecie zwrot tych kosztów. I możecie poprosić nie zgodzić się z waszą oceną, na przykład 340 punktów. Wy wiecie, że ćwiczyliśmy razem, ja wskazywałam, gdzie macie błędy, co trzeba poprawić i wiecie, że w tym dniu, kiedy był egzamin, pamiętaliście, żeby tych błędów, które zazwyczaj popełnialiście, nie popełniać i daliście jeszcze więcej z siebie. Mimo to wynik przechodzi 340. Wtedy składacie właśnie wniosek o to remarking, to trzeba czasowo się zmieścić, ale to z tym wszystkim jestem w stanie Wam pomóc. No i tak, po 5, 6 maksymalnie tygodniach, bo ten remarking trwa między 4 a 6 tygodni, najczęściej to jest 5 tygodni, przychodzi Wam ocena poprawiona. Pamiętajcie, że są trzy możliwości. Ta ocena może się nie zmienić, może pójść w dół albo może być wyższa. I jeżeli chodzi o moje doświadczenia z tym OET 2.0, czyli formą egzaminu, która jest od stycznia 2020, a w planach już była do 2018 roku.
Powiem Wam, że się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby ktoś miał ocenę obniżoną lub żeby ta ocena pozostała na tym samym poziomie. Ba! Co ciekawe, zdarzało się, że osoby, które miały na przykład 360 punktów, czyli już zdany egzamin, uzyskiwały, prosząc o remarking, 390 punktów. Czyli wiedziały, że im poszło dużo, dużo lepiej, ale miały zaniżoną tę ocenę. I to jest bardzo ważna rzecz. Na writingu to tak nie działa, tam zazwyczaj jest tylko 10 punktów, na listeningu i na readingu w zasadzie nie ma szans, bo tam są odpowiedzi ABC, to jest sprawdzane przez komputer, ale jeżeli chodzi o speaking, warto o tym pamiętać. Niestety speaking można oblać, dlatego przygotowanie się dobrze do tego speakingu jest podstawą nie tylko tego, żeby zdać ten egzamin, ale odnaleźć się właśnie w świecie angielskojęzycznym, czy w jakimkolwiek innym, gdzie te kryteria komunikacji z pacjentem są wymagane na co dzień. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o takie bardzo podstawowe zagadnienia, z czym się je i o co chodzi w tej części egzaminu, jest dla Was zrozumiałe. To jest ostatnia część egzaminu, ostatnia z tego względu, że jeżeli podchodzicie w centrum egzaminacyjnym, robicie to zaraz po już tym listeningu, readingu, writingu. Jeżeli podchodzicie przy komputerze, najczęściej jest to drugi dzień, ale to może być także tydzień później. Rzadko się zdarza to zazwyczaj, jeżeli ktoś ma dysleksję, że wtedy właśnie są special arrangements dostosowywane do tej osoby, że wtedy jest to zamieniane, w sensie, że najpierw ktoś ma speaking, a dopiero drugiego dnia jest cały ten egzamin listening, reading i writing. Zapraszam na inne playlisty i na kolejne wideo. Zapraszam także na Facebooka. Jeżeli jesteście zainteresowani, proszę piszcie, zadawajcie pytania, tak abym mogła otworzyć nowe wideo. Ja serdecznie dziękuję za tę lekcję, no i zapraszam na kolejne. Dziękuję Wam bardzo.